Stabilizacja zwrotna i rytmiczna stabilizacja. Jakie były różnice? Jakie są różnice? Przed chwilą robiliśmy stabilizację zwrotną, co oznacza, że ja proszę, zostań w tej pozycji. Najłatwiej jest wytłumaczyć na siadzie. Stawiam opór, staram się zabrać ciało, proszę trzymaj. Druga ręka, trzymaj. W tym momencie tą odpuściłem. Trzymaj, spycham, odpuściłem. I to jest stabilizacja zwrotna. Trzymaj. Co oznacza, że Paulina wie, że coś się zmieni, bo raz zmieniam kontakt na jej ciele swoich rąk, trzymaj i pojawia się komenda. Trzymaj, trzymaj. Stabilizacja zwrotna. Kolejna technika stabilizacyjna nazywa się rytmiczna stabilizacja, gdzie ja przykładam ręce, chwyt globalny. Ja swoimi rękami jestem w stanie, jak one są ułożone w ten sposób na tułowiu, oporować już każdy kierunek. Zgięcie, wyprost, rotacja w jedną stronę, rotacja w drugą. Chwyt globalny, nie będę zmieniać rąk. Poproszę, trzymaj, raz się odezwałem. I w trakcie trwania rytmicznej stabilizacji ja teraz w rytmiczny sposób, płynnie zmieniałem tą zewnętrzną siłę, którą ja jestem. A mój pacjent musi a. wyczuć, że coś się zmieniło, b. zareagować na to, bo już nie ma komend. Raz się odezwałem, więc jest to trudniejsze. I to jest rytmiczna stabilizacja, takie są różnice. Gdybym chciał utrudnić, to w tej kolejności bym je zaaplikował, jasne?